Siema, z tej strony Mazda 380. Dzisiaj sobie skomentujemy taki śmieszny film od Cichego. Normalnie. Zobaczymy, jak ten film w ogóle wygląda, no i skomentujemy go. <laughs> O, już tutaj pierwsze. No, co mnie tutaj dziwi? No, dziwny zbieg okoliczności, że użytkownik Cichy zrobił idealnie tą samą nazwę odcinka co ja. Tylko że z błędem gramatycznym on tutaj nie dał rzec. On w ogóle same błędy gramatyczne robi. No i co? Już nazwa skopiowana. Humorystycznych, no to też skopiowane, bo ja też robiłem w celach humorystycznych. Co?
Zacznijmy od
Co, może jeszcze do backroomsów walniesz normalnie takie. Tutaj zobaczcie, takie normalnie. Co tu się dzieje, no. Tutaj jakieś normalnie takie, wiecie, jak wideo z backroomsów. Da, da, oglądamy.
Zacznijmy od
<laughs>
początku.
O, kolego, nawet znasz. Kurde, on nawet zna datę dołączenia do północy Mazowsza. O kurde. Dobra. No. Dzięki za promo. Ale kolego, rozumiesz, że to właśnie ty mnie dodałeś. <laughs> Koleś pisze, że ja go dodałem do znajomych, a no dosłownie sam mi wysłał zaproszenie do znajomych, bo chciał mieć twórcę gry w znajomych, no. A tutaj pisze, że to ja go dodałem. <laughs> Nie, beka, beka, beka. Dobra, idziemy dalej. No, wszystko było git, kiedy był Stachu Ekipa i Zafirek. To są spoko ziomki. Nawet fajną gierkę mają. Projekt Mazowieckie. Kolego. Ach, jakie hejty. Ty wiesz, co ty w ogóle mówisz? Przecież to wszystko zaczynało się od tego, że ty wywoływałeś na serwerze dramy pięciogodzinne o to, że ktoś obraził twojego szczęcha Seata Leona. Za 2 złote. Rozumiecie? Koleś pisze, że ja dołączyłem do hejtowania. A najlepsze jest to, że koleś każdego dnia robił dramy nawet całodniowe o to, żeby powiedzieć, że Opel Zafira to jest ściek, a Seat Leon jest najlepszy, więc halo. Daj, idziemy dalej.
No wow, okej, tylko fajne wspomnienia są z serwera DC Mazowi, jak na przykład taki kolega XD prosił cię wielokrotnie, abyś dołączył na WC i ty ci voice chat, a ty ani razu nie dołączyłeś na niego. <laughs> A kiedy dołączyłeś, to z wyciszonym mikro.
Mimo
Coś, pisze się przez si, uś, tutaj też si, tutaj rzecz z kropką, ły.
Mimo rozpozna
Mimo rozpoznał. Przeczytamy to sobie. Tylko dziwi mnie to, dlaczego on tutaj wysyła screenshot dosłownie tej samej rzeczy, co on mi wysłał wcześniej. To mnie dziwi, naprawdę. Ziomek wysłał mi to 2 dni temu, potem to usunął i teraz znowu to pokazuje. What?
Rozpoznawalności.
No i co on tutaj mówi? No, w życiu sobie nie poradzą. Czy on chce powiedzieć, że ja sobie w życiu nie poradzę? Cichy. Ja sobie w życiu nie poradzę. No, spoko. Już to widzę.
Jeśli
No, ja też jestem sobą. Dziękuję za komplement. Zostanę skazany za to, że Cichy napisał do mnie się. Wow. Już to widzę.
ja mają w ogóle, to mogą być
Da, przewijamy to, bo koleś naprawdę, on naprawdę użył tego czegoś do gadania, tego jakby modulatora, czy tam czegoś innego, no, dosłownie za darmo na jakiejś ściekowej stronce, tylko po to, aby przeczytać to wszystko, żeby on chociaż mógł to przeczytać swoim głosem, ale nie, on się wstydzi swojego głosu.
I tyle będzie ich.
Dobra.
To omijamy. Jego reakcja. Aha, spoko. Koleś, tylko szkoda, mordo, że nie usunąłeś w Photoshopie tego wszystkiego, co usunąłeś, ponieważ usunąłeś tutaj każdą idealnie wiadomość, jaka się tutaj znajdowała. Poza tym zacenzurowałeś też moje profilowe, więc to też jest trochę beka z ciebie. No to prawda, mam dobre wyniki w szkole dosyć. Żadnej sławy nie chcę osiągnąć, nagrywam tylko dla fan, no bo to jest prawda. Tutaj wysłał mi zdjęcie, no wiecie, od tego czegoś. Wysłał mi jeszcze od tego czegoś. Wysłał mi jeszcze tam screenshota, a, wtedy na początku. No i oczywiście tutaj, jak napisałem tutaj wód i co ty gadasz za dużo dragów, no to oczywiście tutaj została usunięta jego kochana wiadomość, w której napisał, żebym, no wiecie, wysłałem już screenshota, to słowo na Z i żebym ja się za ten, i bo jestem idiotą. Tutaj napisał, że jestem debilem, czy jakoś tak, że nie, jestem niewiniątkiem, ja powiedziałem where. Tutaj zaczął gadać coś tych, no wiecie, coś o tych niewiniątkach, że no ja powiedziałem, nie ma dowodów, no bo ja <laughs> nawet nic takiego nie zaczynałem. Potem wysłał to coś, no i ten.
Jeszcze niedawno
On się naprawdę powtarza. Możemy teraz wejść w jego posta. Wejdziemy sobie w jego posta. Cichy. Społeczność. No i co? On dosłownie przekopiował swoją linijkę powiedzenia po prostu do filmu. On nic od siebie nie napisał, tylko jakby skopiował wszystko, co napisał wcześniej, no. Sensu to trochę nie ma. Tutaj oczywiście komentarz, on nie udawaj niewiniątka, jeden jego argument. No i ten, lecimy dalej.
byłeś moim idolem.
A i ogólnie kolego, to nie musiałem być twoim idolem. Po drugie, to jeszcze mam coś do powiedzenia. Och, dużo masz do zrozumienia, ponieważ youtuberem nie można być, mając 0 subów. Youtuberem jest się dopiero od 1000 subów, a takim mini youtuberem od 100 subów. Więc, no,
A
jeszcze ten modulator.
Jestem pseudo-youtuberem. <laughs> No i co?
Prądu, a osoby sam.
Serio, jego cały odcinek był poświęcony tylko na modulatorze głosu i na wszystkich wiadomościach, które mi wysłał. Epic. A i ogólnie dzięki za promo. No i ogólnie. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i elo!